Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Publiczna instytucja finansowa, która od ponad 30 lat wspiera, a często wręcz umożliwia powstanie największych lub ponadregionalnych przedsięwzięć służących ochronie środowiska i gospodarki wodnej w kraju. Wraz z 16 niezależnymi wojewódzkimi funduszami stanowi główny trzon polskiego systemu finansowania przedsięwzięć proekologicznych w Polsce. Warto wiedzieć, że jest to jedyna tego typu instytucja na skalę europejską, a może światową. To także dla nas wielki zaszczyt, że fundusz ten patronuje także naszemu programowi Drzewo Franciszka. O idei funduszu i nowych wyzwaniach z prezesem Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, panem profesorem Maciejem Chorowskim, rozmawiał koordynator naszego programu Krzysztof Mączkowski.
Witamy serdecznie pana profesora Macieja Chorowskiego, prezesa Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry.
Prezesuje pan ewenementowi na skalę europejską. Takiej instytucji finansowej jak Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej chyba w żadnym innym kraju w Europie nie ma. Czy to powoduje, że polskie finanse ekologiczne wyglądają trochę inaczej od innych w skali europejskiej?
Tak, Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej jest wyjątkową instytucją, dlatego że powstał 30 lat temu, kiedy w spadku po realnym komunizmie my odziedziczyliśmy środowisko, kraj ogromnie zdewastowany. I bez nadzwyczajnych środków zmierzających do oczyszczenia z wszelkiego rodzaju zanieczyszczeń poprzemysłowych, powojskowych, również tych komunalnych, całego kraju, no, nie dałoby się osiągnąć tego komfortu życia, który chociażby mamy dzisiaj. Więc powstała instytucja, która nie tylko była zdolna, żeby finansować pewne procesy związane z ochroną środowiska, ale również je inicjować i była przygotowana, żeby proponować rozwiązania, które musiały być unikatowe w skali Europy, dlatego że Polska, no, jako bardzo duży kraj, jednocześnie z bardzo silnym tym uderzeniem pokomunistycznym, jeżeli chodzi o środowisko naturalne, wymagała środków nadzwyczajnych. Więc faktycznie trudno jest znaleźć w Europie, może nawet w świecie, instytucję, która łączyłaby te kompetencje, które mamy w Narodowym Funduszu. A więc jesteśmy silną instytucją finansową, nieco podobną do banków, dlatego że udzielamy pożyczek. Jesteśmy również nieco podobni do funduszy inwestycyjnych, bo wchodzimy też kapitałowo, ubezpieczając w ten sposób inwestycje, na przykład w nowe źródła ciepła, w oczyszczalnie ścieków, w geotermię, ale również jesteśmy instytucją, która potrafi wdrażać zupełnie nowe technologie, więc szczególnie jesteśmy w chwili obecnej predestynowani na przykład do bycia liderem w procesie transformacji czy energetyki, czy też sposobu wykorzystywania środków transportu.
Panie prezesie, 30 lat to pełna gama różnego rodzaju problemów, priorytetów. Żadna strategia ekologiczna, żadna strategia rozwoju w Polsce adresowana do obszaru ochrony środowiska nie byłaby możliwa bez Narodowego Funduszu i bez całego tego systemu finansowania. Myślę tutaj również o wojewódzkich funduszach. Gdyby spojrzeć na te 30 lat, ale zwłaszcza wybiegając w przyszłość, z jakiego rodzaju wyzwaniami mamy dzisiaj do czynienia? Co jest z punktu widzenia Narodowego Funduszu najciekawsze, najbardziej wymagające pieniędzy, najbardziej przyszłościowe?
Fundusz, kiedy powstawał, był rzeczywiście instytucją ukierunkowaną na ochronę środowiska oraz na likwidację negatywnych zmian, które w środowisku zaszły ze względu chociażby na rabunkową gospodarkę, czy surowcami, czy też bardzo aśrodowiskowe zakłady przemysłowe, które były budowane przez ostatnie kilkadziesiąt lat. Powstał fundusz, powstała sieć wojewódzkich funduszy ochrony środowiska, powstał Bank Ochrony Środowiska, który miał wspierać finansowo system i przez kilkanaście lat, właściwie 30 lat, system skutecznie według mnie poradził sobie z tym podstawowym problemem, jaką była degradacja środowiska. W chwili obecnej właściwie nie mamy parku narodowego, nie mamy instalacji przemysłowej, nie mamy elektrowni, w której nie byłyby tablice Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej upamiętniające wkład funduszu, czy to w instalację odsiarczania spalin, czy też w nowe instalacje ciepłownicze, czy chociażby oczyszczalnie ścieków, spalarnie odpadów. A więc to wszystko historycznie nam się udało. Natomiast w chwili obecnej my obserwujemy, że polityka ochrony środowiska zmienia się w politykę klimatyczną. Polityka klimatyczna jest ukierunkowana na cele dynamiczne. Niezależnie od tego, jakie są w chwili obecnej przyczyny zjawisk, które obserwowane są w skali globalnej w klimacie, no niektórzy mówią, że ciągle to są jeszcze zmiany o charakterze pogodowym. Niezależnie od przyczyn, my musimy albo nauczyć się zżyć w tego typu otoczeniu, które podlega w chwili obecnej pewnym zmianom, no albo zastanowić się, czy mamy jakikolwiek wpływ na zmianę tendencji, które obserwujemy w przyrodzie. I tu już nie można tylko i wyłącznie posługiwać się metodami o charakterze zachowawczym. Tutaj musimy wprowadzać zupełnie nowe technologie, wprowadzać zupełnie nowe rozwiązania. I to są chyba największe wyzwania, które w chwili obecnej stoją nie tylko przed funduszem, przed Polską, a może nawet przed całym światem. W jaki sposób, chroniąc to, co chcemy chronić, równocześnie tego nie zepsuć, a więc jak testować nowe rozwiązania, jak analizować ich wszystkie skrośne powiązania, jak nie doprowadzić do tego, żeby usunięta emisja w jednym miejscu pojawiła się w dwójnasób w drugim miejscu. Nawet przejście na energetykę odnawialną nie jest takie obojętne dla środowiska, gdyż chociażby ze względu na konieczność pozyskiwania pierwiastków ziem rzadkich, my w chwili obecnej Wprowadzając energetykę odnawialną, a więc wiatraki czy też fotowoltaikę w Europie, przyczyniamy się do silnej degradacji środowiska na przykład w Republice Demokratycznej Konga, w DRC, a więc my musimy widzieć świat jako pewną całość i przez zrównoważony rozwój rozumieć nie tylko nasze bliskie otoczenie, nawet jeżeli tym otoczeniem jest cały kontynent, ale rozumieć wpływ, jakie technologie wprowadzane lokalnie ma na chociażby politykę surowcową w skali globalnej. I to jest zadanie trudne i sądzę, że bardzo ważne również dla młodego pokolenia, dlatego że polityka klimatyczna nie może też sprowadzić człowieka do części ekosystemu. My musimy być w dalszym ciągu uprawnieni ze względu chociażby na rozum i zdolność do podejmowania racjonalnych decyzji, do pewnego panowania nad otaczającym nam światem, ale z drugiej strony nie możemy panowania ograniczać do dewastacji, a więc w ramach wzrostu i postępu technologicznego musi też wzrastać nasza odpowiedzialność. I fundusz jest instytucją, która nie tylko właśnie poprzez interwencję o charakterze finansowym, a więc wsparcie budowy pewnych instalacji, ale również przez działalność edukacyjną, przez bardzo dobrą współpracę ze szkołami, z młodzieżą, stara się, aby te idee, które są co do zasady podstawą naszej cywilizacji, która bazuje na filozofii judeo-chrześcijańskiej, aby one po prostu mogły się ziścić. A nowoczesne technologie, żeby nie tyle obróciły się przeciwko nam, tylko żeby nam umożliwiły pełnienie czy też wypełnianie tego zobowiązania, czyńcie sobie ziemię poddaną w bardziej odpowiedzialny sposób.
Panie prezesie, bardzo dziękuję za rozmowę i dziękuję za życzliwy patronat nad programem Drzewo Franciszka. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.